No, witam. Już 10. raz biorę się <laughs> za nagrywanie, bo za każdym razem jak potwierdzałem, prawda, konto Gmail na telefonie, że tak to ja, to mi się wyłączało na nagrywanie, <laughs> więc nie wiedziałem, co się dzieje. Dobra, na razie chodzi tutaj o to, że chcę pokazać, jak się konfiguruje Chromecast 4 bez aplikacji Google Home, tylko z pilotem, prawda, i z samym urządzeniem, no i monitor z HDMI. Dobrze. Wracamy do ustawień fabrycznych, tak jakbyśmy go wyjęli prosto z pudełka. Dobrze, to muszę zresetować, bo już ja to coś tam robiłem, więc przyciskam przycisk i czekam, aż się zapali zielona lampka. Teraz bursztynowa się zapali, kolor dioda zmieniła i zaraz musi na zielony i wtedy puszczę i on będzie się restartował do ustawień fabrycznych. Tak jakbym go z pudełka. O, już zapaliła się zielona, więc czekamy. Restartuje się. Dobra. No i czekamy. Włączyłem na wszelki wypadek teraz tablet, żeby potwierdzić konto, jak się pojawi. Potwierdź na tablecie. Dobra, tutaj pierwsze okno się pojawiło. Drugie, czekamy dalej. Czekamy cierpliwie. Aż się pojawi pilot, wtedy przyciśniemy dwa przyciski, strzałkę i home. Dobra, następne okienko się pojawiło, czekamy dalej. Dobra, zaraz się pojawią piloty, no więc zaraz tutaj przygotuję, żeby można było <laughs> przycisnąć dwa przyciski na raz. O, pojawił się ten pilot, więc jeszcze nie. O, teraz przyciskam dwa przyciski. Przedtem się pojawiało odliczanie, teraz nie wiem, czemu się nie pojawia odliczanie, ale to z czego puściłem już, potwierdziło się. Teraz tutaj kursorkami, tym kółeczkiem, strzałka w dół, strzałka w górę, czyli tutaj w dół wybieram kraj, języka, kraj polski po prostu, no mój kraj. No to ciach, lecimy do dołu. Dobra, już niedaleko jesteśmy. O, mamy tutaj polski, więc podświetlamy polski i potwierdzam tutaj w środku Enter w kółeczku. Dobra, teraz właśnie jest tak przejście z konfiguracji na Google Home na telewizor. Więc strzałeczką w dół podświetlam skonfiguruj na telewizorze i potwierdzam Enter.
Dobra, połączymy się najpierw z siecią Wi-Fi, której będziemy używać. Ja mam tutaj 2,4 giga i 5,2, więc schodzę na 5,2 giga, bo to jest szybsza. Chociaż u mnie to nie ma znaczenia, bo u mnie jest Chromecast tylko Full HD, ale są wersje, prawda, 4K, więc no lepiej jak jest na tą szybszą 5G. No ja połączę na 5G. Dobra, na razie ja spauzuję, będę wpisywał hasło do sieci, więc tutaj nie mogę spauzować na chwilkę. Aha, tutaj właśnie duże litery, jak chcemy, to sobie strzałeczką tutaj, prawda, jak wchodzimy w jedynkę, tutaj cyferki, to mamy cyfry lub małpę. Dobra, wracam do dużej litery i na razie pauzuję. No dobra, wpisałem hasło, teraz muszę potwierdzić tutaj, prawda, czyli przejść strzałeczkami w prawo teraz, dół i potwierdzić, prawda, pitaszek Enter. OK, łączę z siecią. Połączone, OK. Dobra, teraz będę łączył się z kontem Google, czyli Gmail. Login do Gmaila i hasło do Google. I potem będę musiał potwierdzić tutaj. O, dobra, mamy. Będę wpisywał login i hasło. Dobra, na razie spauzuję. No dobra, wpisałem login, więc potwierdzam. Też tu przechodzę strzałeczką i Enter. Dobra, teraz muszę hasło wpisać. Dobra, spauzuję chwilkę. No dobra, wpisałem hasło, więc muszę potwierdzić. Tak, teraz do dołu, strzałeczka i Enter. OK. I teraz będę musiał pojawić się na pewno, o, tutaj na tablecie się pojawi, że tak, to ja. Dobra, potrzebuję się zalogować, tak, to ja. Dobrze. No i teraz się kręci wszystko dalej. Dobra, akceptuj. OK. Akceptuj, czyli niżej strzałeczka. Tak. Nie chcę, bądź na bieżąco, nie chcę. Okay. Asystent Google, wyszukaj głosowo. Dobra, dalej. Wyszukaj aplikacje. Przeszukaj wszystkie aplikacje telewizyjne. W tym celu pozwól na udostępnienie Twoich żądań aplikacji w telewizorze. Na razie wezmę nie, dziękuję. Zobaczę, o co chodzi.
Dobra, i teraz pokazuję aplikacje, które z filmami, które mam dostęp do nich, no, wykupione licencje. Czyli Netflix, YouTube to oczywiście, Disney Plus, Disney Plus. Być może jeszcze sobie potem sprawdzę, czy tam nie trzeba na telewizorze, co ja pominąłem, bo mam jeszcze TVN Player, a tutaj nie widzę, ale Spotify jest. Dobrze, to zaznaczam też Enterem. Dobra, i potwierdzam. Potwierdź, on zaraz będzie instalował tę aplikację. Skonfiguruj pilota? Nie, nie teraz. On już jest skonfigurowany, a głos głośniej, ciszej skonfiguruję sobie dopiero już jak uruchomię wszystko. Już z pozycji Chromecasta. Dobra, czyli nie teraz. Dobra, instalują się aplikacje, więc na razie spauzuję. No aha, jeszcze właśnie chciałem powiedzieć, że w związku z tym, że przy potwierdzeniu konta Google wyłączało mi się nagrywanie, więc ja tutaj wyłączyłem internet i znaczy Wi-Fi, a połączyłem właśnie, bo mam tutaj przecież też konto Google na tablecie, więc połączyłem, prawda, Wi-Fi w tym czasie w tablecie i potwierdzenie przyszło właśnie, żeby potwierdzić na tablecie, a już nie na telefon, w związku z tym nie wyłączyło kamerki, na której nakręcam w tej chwili ten film. Dobra, tutaj czekam dalej. 47% się zainstalowało tych aplikacji. Dobra, czekamy dalej. No już widać, 100% aplikacji zostało zainstalowanych, czyli zaraz już się uruchomi. Rozpocznij. Przyciskam Enter. O, i mam już wszystkie okna. No zaraz spróbuję zaraz pokazać, że w tej chwili nie ma siły głosu w pilocie i pokażę, jak skonfigurować. Czyli co tam? Aplikację mogę wejść. Na przykład na... A, jeszcze trzeba ten pokazać, hasło wpisać, bo Disney Plus. Zaraz ja go tutaj zaloguję i pokażę.
No właśnie. Zaloguj się. Dobra, zaloguj się.
Tapioka? W Los Angeles.
No dobra, tutaj idzie film, więc chcę pokazać, że w tej chwili głośność nie działa.
Co ma być celem? Kazałem mu wybrać miejsce, gdzie liczba ofiar będzie najniższa.
O, robię głośniej, głośniej, ciszej, nic tu nie działa.
Obiekt się zatrzymał.
Więc zaraz pokażę, jak to skonfigurować, żeby to działało.
Rzuć torbę na ziemię. Nie ruszaj się. Gdzie to ma?
No więc dobrze, przechodzimy tutaj na konto, niżej ustawienia. I teraz przechodzimy na konfigurację pilota, piloty, akcesoria, przyciskam Enter. Tak, jest. Chromecast, skonfiguruj przyciski pilota, tak, czyli tak i Enter. I teraz tak, regulacja głośności właśnie, że nie to, tylko Chromecast, czyli przechodzimy na Chromecast. Tak. Przyciski zasilania też Chromecast, bo to jest automatycznie, czyli przyciskamy tu Enter i przechodzimy tutaj na Chromecast. Enter. I co tu jeszcze mamy? Przycisk wejścia. Tutaj już nic nie ma. Dobra, czyli sobie wciskamy na Home. Jeszcze raz na Disney Plus. I teraz już powinno chyba działać ta siła głośności. Zaraz zobaczymy.
Akcja odcinka toczy się między 12 a 13.
O dobrze, i teraz już sprawdzamy. O, głośniej, ciszej. Jest to, proszę bardzo, ściszam.
Desler.
Ściszę. Tak, rozgłośnić.
Czyli nadal ma wirus. Nie mógł daleko uciec.
Dobra, wyciszenie głosu, gdzie tutaj było.
Przeszukujemy stację, zamknęliśmy cały budynek.
A tu jest.
Pasażerom każemy przejść.
Wycisza całkiem dobrze.
Co?
No, czyli działa pilocik.
Sanders musi go zidentyfikować. Posadź go przy stanowisku Chloe. Uruchomimy przekaz na żywo.
No dobra, to chyba by było na tyle, także wszystko.
Zaraz będziemy gotowi.
Tylko na Disney Plus strasznie jest no, ziarno duże, trzeba po prostu ostrość telewizora zmniejszać strasznie, bo strasznie duże ziarno jest, także trzeba wchodzić na ostrość i na zero nastawić.
Przyszła żona Kaela Ortegi. Wprowadź ją. Z zeznań Chloe wynika, że chociaż starałeś się ująć Sandersa, w tym samym czasie spełniałeś jego żądania. Zgadza się.
O i teraz dopiero jest, teraz jest ok.
Przekazałem Chloe zapis mojej rozmowy z Sandersem.
No dobra, to by było na tyle.
Chloe powiedziała też, że celowo zaszyfrowałeś przekaz, żeby spowolnić jej działania.
Dziękuję za uwagę.